Tak więc to witam was po raz kolejny w serii Wiggles Lets Play. I oto kolejny odcinek wprowadzenie. Więc zaczynajmy. Skończyliśmy ostatnio na budowaniu namiotu. A więc buduj. Budowlańcu. Zaraz przyspieszę. Dobra, tu więc buduję, aż łączę turbo plusem. Przy obróbce zdobyła też doświadczenie. Drewno zdobył akurat. Zależy co obrabia. Jakby rudy żelaza na przykład w piecu przytapiał, to by dostał metal. Szlifowanie kryształu alchemią. Różnie to tam. Zagrajcie, a się dowiecie. I jeszcze grzyby kapelusz. Więc przy kopaniu kopalni. Jaskini. Kamień. Dobra. To już będzie koniec. No. Jeszcze ta muzyczka jest wejściowa.
Rozstaw namiot gdzieś w pobliżu. Tak jak ognisko.
Ciszy. Tutaj. O. Rozpin. Prowadzenie nie da się klikać misji. Przyspieszę. Nie mamy czasu do stracenia. No i tyle. Skończył czas 5.
Hej, turniej już się zaczął?
Jeszcze nie, ale musimy przed nim poćwiczyć.
Nie ma mowy. Jesteśmy wykończeni. Co na obiad?
Krzyża chcieli. Dobra, znaczy Japonii zagramy.
Twoja mała gromadka trochę się rozrosła. Musisz się teraz zatroszczyć o odpowiednie zaprowiantowanie swoich podopiecznych.
Oho. Czyli grzyby.
Przy ognisku możesz kazać swoim karłom smażyć grzyby.
Nie wierzę. Dobra. Liczbę grzybów.
Klikaj na ikonie smażonego grzyba, dopóki liczba zaraz obok niego nie wyniesie co najmniej 3.
Dam nieskończoność. Wszystkie. Dajcie.
Jak widzisz, nie trzeba robić nic więcej. Przy okazji, za pomocą klawisza Alt możesz przydzielić konkretnego karła do jednej z placówek produkcyjnych, co oznacza, że będzie on wolał pracować właśnie tam.
Dajmy Olega. No, czyli klikasz Alt i...
Wkrótce będziesz potrzebować więcej grillowanych grzybów. Wigglesy mają spory apetyt.
Czyli tak się daje Alt i klikasz na ognisko.
Aby zorientować się, jak idzie poszczególnym karłom, musisz je wybrać.
No i mamy.
Widzisz tu, jak bardzo dany Wiggles jest głodny, zmęczony i zrzędliwy. Jeśli poziom głodu lub zmęczenia jest zbyt wysoki, to ucierpi na tym zdrowie danego Wigglesa.
Mhm.
Wskaźniki te spadają tylko w czasie wolnym. Upewnij się teraz, że Ole dostanie 2 smażone grzyby.
Pierdzieli wszystko. Skonsumuję. Dobra, jedź, jedź. I zbążesz. Ale psuło. No już mu wrosło jedzenia. Rosło. Dobra. Zadowolony?
Jestem pod wrażeniem. Twoje karły są już gotowe na następne zadanie. Badanie okolicy. Wigglesy czasem napotkają na drodze sterty ziemi, przez które będą musiały się przekopać.
Tunel. Już.
Wyjaśnię ci, jak przekopać tunel stąd aż tu.
Nieważne.
Tu widzisz menu, z pomocą którego możesz kopać. Ikona z lewej strony odpowiada za budowę tunelu. To o to ci chodzi.
Aha.
Kliknij na ikonie i przytrzymaj lewy przycisk myszy, rysując poziomą linię od drzwi w lewo.
Dobra, więc klika się tu. Czasem się buguje, ale tym. I robi się to. Tak, no.
I teraz można zachęcić ich do kopania.
Doskonale. Jak zwykle Wigglesy wykonają zadanie automatycznie.
Albo można ich przymusić, klikając tak. Ja też zmuszę. A kij wam w oczy. Tak więc nie będę się tu zbytnio rozgoszczał, bo jeszcze zrobię tego. Tego przydzielę do... No. Nie lubię czekać. Proszę bardzo. Tak kopią. A potem może... Albo już wyjaśnię. Nie można przez taki kamień się przekopać. Tylko można przez taki biały się przekopać. No, wszystko wyjaśnione. A jego też tam chwili z nim. Ej ty. Kopcie, kopcie tunel. Kopcić, kopcić tunele. Kopcić tunele.
Kamienie w tej okolicy oznaczają większą ilość surowców w ziemi. Jeśli chcesz je wydobyć, to musisz przekopać w tym miejscu jaskinię. Jaskinie kopie się podobnie jak tunele. Odwołaj wybór wszystkich Wigglesów, potem w menu kopania kliknij na ikonę jaskini i z jej pomocą zaznacz jaskinię na środku nowego tunelu.
Fascynujące. Zobacz, może taka dla mnie. A tak się robi jaskinie. Musi kilka warstw przekopać przez. O, już kamień tutaj jest. Ale jest tak śmiesznie. Dobra, zapiszę na wszelki wypadek. Albo nie. Albo tak, albo nie, albo nie. Dobra, przyspieszę. Ścina.
Sobie popatrzę, jak się sobie ładnie kopią przy takim samolubnym tempie. Uuu. Zaraz odmówię, o, już. Tak mam zawsze podczas nagrywania filmiku z Wigglesami. Normalnie wszystko git jest, ale jak nagrywam.
Dobrze, chyba już starczy.
O, dobrze, fajnie.
Wykorzystaj gumkę do... Zgadnij czego?
Cyk.
Tak, do wymazania zaznaczenia.
Masz. Zadowolona? O tak, wynajdź, wynajdź wszystko, wynajdź.
Ponownie wybierz ognisko.
Szkół.
Jak widzisz, większa ilość symboli jest teraz biała. Masz więcej kamieni, więc możesz zbudować kolejne ogniska. Można również, tada, wynaleźć kamieniarza. Jest to możliwe dzięki doświadczeniu nabytemu przez twoich podopiecznych podczas kopania.
Fajnie.
Ale na razie nie musisz się tym zajmować. Jest tyle innych ważniejszych rzeczy, których muszą nauczyć się twoje karły.
Na przykład
Ta nowo odkryta jaskinia jest widoczna tylko wtedy, gdy jeden z twoich Wigglesów lub jakiś budynek. Chodź na tu, mały!
jest w pobliżu. Mały.
Kładąc tu kamień graniczny, będziesz wiedział, co dzieje się wewnątrz. To bardzo ważne. Tylko całkowicie widoczne surowce będą wykorzystywane.
A dlaczego?
Później możesz nakazać kamieniarzowi produkcję kamieni granicznych. Moment, dam ci jeden. Połóż go w środku jaskini.
Dobra, dobra. Nie marudzisz. No chomika wynajdzie, super. Dobra, zapiszę. I jakoś przymula. Mówi, że jeszcze ten odcinek i jeszcze będzie potrzeba. Kolejny odcinek będzie bardzo żmudny. Fajnie.
No i co tu będzie teraz? Uuu,
Otaczają nas potężne skały. Wygląda na to, że to jedyne wyjście. Wykop tunel zmierzający w dół za pomocą odpowiedniego menu.
czyli tunelu. Ajajaj. Proszę o to. Przeustawiam, jak to mówią, na trapez. I kopciamy w dół. Co on tam wynalazł? Zamierza wynaleźć. No nawet musiałem się męczyć. Teraz najlepiej będzie, jak wezmę wszystkich karłów ze sobą.
Pod powierzchnią jest ciemno.
No naprawdę? A jak się chodzi, to są...
Najpierw wyślij jednego z karłów na rekonesans.
Jak się chodzi, to się... Jest... Światło świeci. Zapalają się pochodnie. No wszystkie idą. Co tam? Wyjebałem. No, chomik. Ktoś chce, to sobie spozuje, przeczyta. Nie będę się opierał. No idź, idź. Znaczy... Wyjdźcie. No idą. Trollole. Atakować go. Lepiej.
Ktoś chyba czegoś zapomniał. Wygląda na to, że ktoś tu zostawił kilka manekinów treningowych.
Oh, really?
Możesz trochę poćwiczyć walkę, żeby potem nie dostać lania. Im więcej dany Wiggles powalczy, tym więcej zdobędzie doświadczenia.
Fajnie.
Manekin z prawej jest po twojej stronie, ale ten po lewej tak, to wróg. Zaatakuj go, wybierając Wigglesa i klikając na manekin. Środkowy manekin jest neutralny.
O.
Oznacza to, że jeśli chcesz go zaatakować, to musisz zmusić do tego swoich, przytrzymując klawisz Alt i klikając na niego lewym przyciskiem myszy.
Miałem krótkie cięcie. Coś mi się zepsuło.
Dobrze, teraz się trochę pobaw.
Dobra, wyszkolę ich wszystkich.
Spróbuj uzyskać 2 punkty doświadczenia w walce.
Dobra, dobra.
Poziom doświadczenia danego karła widzisz wtedy, gdy go wybierzesz.
Skillować, a nie. <laughs>
Okej, dobra robota. Mogłabym was więcej nauczyć, ale myślenie chyba zostawimy trollom. Mają większe głowy.
Te debile.
Ruszamy! Zaraz się zacznie turniej.
Dobra.
Teraz już wiem, dlaczego karły nienawidzą elfów.
Chociaż ona nie wygląda na elfa.
Jest głupia jak but.
Turniej się rozpoczyna coś. Coś mi mówi. No to będzie widowisko. Biegną wszyscy. Z tego co pamiętam, to tylko dwie będą mogły uczestniczyć. Chyba Ole i Trina. To że Ole. Jest dobra.
Wigglesy zdążyły, jak zwykle w ostatniej chwili.
Super. Jeszcze zdążę w tym odcinku. Dobra.
<clears throat> Jak zapewne wiecie, Odyn poprosił nas, karły, o złapanie Fenrisa. Ten turniej ma wyłonić klan, który jest godzien tego zaszczytnego zadania. Wygląda na to, że jeden z klanów się nie stawi.
Wampiry.
Trudno.
A tam siedzieli nawet.
Na mój sygnał kopcie aż do połamania kilofów.
Tam siedzą chyba wampiry.
Klan, który przyniesie mi złotego chomika, wygra i dostąpi zaszczytu schwytania Fenrisa dla Odyna. Oczywiście spadnie na niego chwała i tak dalej, i tym podobne. Gotowi? Na miejsca?
Już? Już się zaczęło? Dał już sygnał?
Nie mam pojęcia, stary. Jak dla mnie jest tu zdecydowanie za jasno. Nie lubię przebywać na powierzchni. Nic tu nie widać. Nieważne, zaczynamy. I tak nikt nic nie zauważy.
Powodzenia!
Uwaga! Start!
Ci już zaczęli. Tych nie lubię, pukniętych. Dobra, więc czas kopać. O, a wampiry tu są. O, dobra. Mylił się. Albo to jakieś maneki. Ale nieważne. Czas na misję. Nasze zadanie. O, weź kamień, weź kamień. Kamień weź, się przyda. O. A i co? Granit.
Trafiłeś na granit. Nie przekopiesz się przez litą skałę.
O.
Kop w innym miejscu.
Co ty nie powiesz?
Szybciutko sprawdzę, jak idzie innym klanom.
Dobra. Tam będę się śpieszył. Kopcimy tu już. Ale jeżeli się nie wystartowali ci wampiry. Dobra, trzeba kopać. Jaki jest braniaków? Jajogłowy. Pisać. Wstamani. Sensy. No śmieszne imiona niektórzy. A tu moi śpią. No nie da się ich obudzić. Dobra, walić to. Kopię. Kopię. Szybko. Musimy się pośpieszyć. A ci jeszcze nie kopią. No cóż, czekają. O, drabinka. Ale fajnie. Jak mówiłem kiedyś, polecam tę grę. Bardzo fajna.
Dobra, zjeżdżamy. Patrzcie. Teraz jak fajne są drabiny przydatne. Może nie tak jak windy. Ale zawsze coś. Dobra, idziemy dalej. Grzyby trzeba porąbać. Kosz jest. Piwo. No nie, nie uda nam się. Już oni biegną. A my dostaliśmy tylko jeden kosz.
Porąb grzyby i zanieś kapelusze oraz nóżki do browaru.
Będziemy bimber pięcili. Ale to w następnej części. Nie, zaraz. Jeszcze mam czas. Szybko. Co? Browar. Dobra, szybko trzeba rąbać te. Porąb się rąbie. Ten kamień to odłożę. Szybko, szybko! To jest najtrudniejsze i najgorsze zadanie. O. Dobra, dobra. Mamy czas, mamy czas. Będę musiał się mikstury pozbyć chyba. Ty już biegnij, biegnij już. Kurde, już zawsze sam. Już nie ma czasu. Biegnij, a nie pełzaj. O nie. Dobra, tak więc coś mi mówi, że jakby skończyć tą serię. Tak więc, co się stanie z naszymi bohaterami, czy zdążymy, czy nie? O wiele, że będzie, tak więc to już koniec tego odcinka. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i oglądajcie dalej. Zapiszę. To cześć.